Uwaga! Przed obejrzeniem filmiku upewnij się, czy tobie i osobom w twoim otoczeniu nic nie zagraża. Wszelkie płyny i ostre przedmioty należy zabezpieczyć i odstawić poza zasięg rąk oraz nóg. Życzę miłego oglądania.
No cześć, ja jestem Nedved, a to jest McPixel. Witamy z powrotem w kolejnym odcinku McPixela. Pójdziemy do Story Mode i teraz wbijamy do chapteru drugiego. O tak, czy my tu Aha, nie po co mi tu wchodziłem, dobra, mnie to nie było. A więc zaczynamy chapter trzeci. O! Nie po jajach, człowieku. O Boziu, ile was tu jest? O Boże, od kogo tu zacząć? Nie, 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 od ciebie nie, od ciebie nie, od ciebie nie, od ciebie nie. O, a, tu są te plansze, okej. To jest zablokowane. Dobrze, to wchodzimy do pierwszej po lewo. Bilecik do kontroli, proszę, dobrze. Masz. Ej, co mi zrobisz? Przystanek pierwszy. Brooklyn. Round one, Holiday Blast. Oh yeah. McPixel, Subway! Tak jest, proszę państwa. Trafiamy na księżyc. Zdrawstwujcie, towarzyszu Putinie. A co tam u was? Chcecie bomba? Mata bomba. Wypchaj ta się bomba. Papa. Boom! Najważniejsze, że księżyc od McPixel. Najważniejsze, że uratowane. Mamy pralkę, mamy Tarzana. Mamy lianę. Zostawię to bez komentarza. Nie ma tak za pierwszym razem sobie rozwiązać ten. Od razu, co kurde, ludzie, co wy myślicie, że co ja, kim ja jestem? Kurwa, ja jestem McPixel! To znaczy ja jestem Nedved, to jest McPixel, ten, boom! <laughs> W końcu mi nie wyszło! Trafimy na Mount Everest. Czy masz wysuszyć, masz gości wysuszyć. I co ty na to? Z Mount Everest zrobiło nam się Etna. O, no może być Etna. Pomożemy Bandziorowi. Bandziorowi trzeba zawsze pomagać. Dobra, otworzymy safe. Tak. O! To jest najlepsze rozwiązanie. Nie ma tak jak zamknąć klawisza, a ten nie chce... Rozwiązałem! Nie no, naprawdę. Clown, clown. Ma kopnę klauna, nie? To przez obręcz śmierci. Poda! Palę się. Dobra, weźmiemy ten pojemnik i damy temu gościowi. Nie wiem, kto to jest, ale leży! Papa! McPixel! Tak, wyrzuć wszystko! Najlepiej, jeszcze ty wyskocz. <laughs> Skąd ja wiedziałem, że ty to zrobisz, McPixel?
Save the day? Oh yeah, uratowaliśmy balon. Dobra, bierzemy się troszkę. Bum, wiedziałem, no. Co my? Dawaj bombę, kurna, klaunie jeden. Dawaj bombę! Łapaj bombę! Co my tu mamy do zrobienia? McPixel ma... Yeah! Tak yeah! Dziękujemy! O, to znowu będzie szybki odcinek. No, coś mi się tak widzi. Bum, to nie tak miało być. O, czy tu mamy jakieś coś do zrobienia? Nie. To co ja mam z tym zrobić? Nie. Ho. Ja niepotrzebnie to wziąłem. Co ja... Smacznego, McPixel. <laughs> 1,7 promil. Narąbał się. Yeah, McPixel! Okej. Return. Skoro to przyszedłem tak szybko, to zrobię od razu drugi bilecik. A żeby nie było tak jak poprzednio, że zrobiłem jeden odcinek i był za krótki. Tum, pum, pum. Stacja druga. Metropolis. Round two. McPixel zawsze jestem z powrotem. Miałem małe, małe wyzwanie. O, to ja! To jest McPixel! To nie ja. To nie ja, to nie byłoby. Ahoj, kapitanie Sparrow, to panu para. Masz, wyklej sobie. Nie? O, ty nie masz ręki, nie będziesz mógł wypić. Batman! Batman save the day! Uratowałem? Oh yeah, McPixel. A trafiamy, no, dzień dobry panu, czy mogę skorzystać z panelu kontrolnego? Zagram sobie w Tetrisa, co na to ziom? A, nie pasowało mu to. O, panie, spływaj pan stąd. To masz kurczaka, masz kurczaka. Ej, pobie, mordy go, mordy. O, tak prosto w serce. Nie, bez przesady. Wracam na farmę. Znaczy, tam po raz pierwszy jestem na farmie. Nie no, McPixel normalnie imponuje swoją siłą. Wziął krowę w jedną rękę. No, jest zarąbisty. Lalalala. Poproszę ten dynamit. Nie? O ty chemii. Ta, nie. Nie no, to standard. McPixel podchodzi do kraty, wyrywa jedną kratę. Po łbie. Najlepiej wylać.
No to chyba nie było rozwiązanie. I wszystko wyrówna. Czemu ci nie pasowało? Musimy poczekaj, uciekamy stąd. Dziadek, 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 zrób coś. Zrób coś. Zrób coś, dziadek. Zrób coś. Nie wiem, co ty masz po łbie. Dobra, to nie było rozwiązanie. Nie ma tak jak krowę do paliwa wrzucić. A co to jest zawsze rozwiązanie? Chyba mi nie wyszło. Weźmiemy wiertełko. Wywiercimy. O! To tak w twarz. O. Skorzystam z komputera. Pixel. Co zrobić? Co tu zrobić? Co tu zrobić? Co tu zrobić? Co tu? McPixel, myśl! Myśl, McPixel! Myśl! Myśl! No myśl! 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 Ja się tak nie bawię. Pal się! No, to przecież było idealne rozwiązanie. Nie? Tu nie, to nie, to może to. Brawo, McPixel. No, to normalnie zaskakujesz nawet nie, człowieku. Bym. Nie wyszło. Co tu trzeba zrobić, Pixel? Dawaj laskę! Wsadź ją w dół. Podpaliłem go. McPixel saved the day. Oh yeah, co na forma. Gosia, posłuchaj. Dawaj fajka, bo ci normalnie kopię dupę. Tak na czoło! Nie, to nie było rozwiązanie Pixela. Dobra, podejdziemy do niego, tak po prostu pogadamy. Co się dzieje, kościół? Co się dzieje? Co? Masz. Nie, no chciałem nie... No, ja się tak nie bawię. A słonika można pogłaskać? Nie, nie można. <laughs> Wezmę krówkę i dam słonikowi. Oh yeah! To jest rozwiązanie. Już nie wiem, co zrobić tutaj. Wezmę armatę tak po prostu.
Uuu, to będzie bolało. Ojej, zostało nam tylko to. Nam, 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 nam. Wyłącz to po prostu i dobra. Nie da się, no to lipa. A! Nie po sprawie, nie ma tak wyrwać kabel ze ścian McPixel, no to prosty, prosty jest. Bonus round. McPixel. Dobra, bawiliśmy się już z tym, z tym. Jedziemy do tego, a co tam tutaj jest tyle McPixeli? Nie da się? A do tego? Też nie, a do tego? Też nie, a do tego? O, u tego już byliśmy, on jest w ciąży. McPixel! Dziękuję, że oglądaliście kolejny odcinek McPixel! Ja jestem Nedved, to jest McPixel i do zobaczenia!